Sposób modlitwy. Modlitwa przepatrzenia ojc roberty de obejmuje najważniejszy obszar naszego życia, wymagający przepatrzenia Boku, Sobie, członku naszej rodziny, znajomym, współpracownikom i innym. Otwórz się na opiekę i przewodnictwo Dła Świętego w czasie tej modlitwy. Zaufaj Boku i posłuchaj sobie pomóc. W czasie modlitwy przypomnij sobie imiona różnych osób, które wyrządziły Tobie przykrość na różnych etapach Twojego życia. Warto jest zapisać je na kartce i również modlić się tą modlitwą z Na początku nie będzie Ci łatwo odmawiać tę modlitwę. Nie bój się przy niej swoich emocji. Pamiętaj, że masz przed sobą swego nieostrusza, który zawsze się topą opiekuje i wspiera Cię, kiedy jest Ci ciężko. Warto jest być tą modlitwą od mojego w dzisiejszym skupieniu, samodzielnie lub ze mną przez 30 dni. Ta modlitwa bardzo mi pomogła. Ukazała mi ona również, ile szalu, gniewu, złości, frustracji, i bezsilność skrywałam w swoim ciele i umyśle. Mimo, że wiele razy chciałam nauczyć się przebaczyć innym, często mi to nie wychodziło. Pewnego dnia otrzymałam od mojej znajomej małą, silną książeczkę, której była ta modlitwa. Gdy zaczęłam odmawiać tę modlitwę, wiele cudów zaczęło się w moim życiu. Nie jestem w stanie podarować Wam wszystkim tej książeczki, dlatego przygotowałam dla Was na kranie z tą modlitwą. Będzie mi bardzo miło, jeśli dołączyć do tej modlitwy wspólnie ze mną. Jeśli modlitwa ta Ci pomogła, proszę, się nią z inną osobą. Pamiętaj, brak przebaczenia zamyka nam drzwi do nieba. Jeżeli jakiś przykład problemów o modlitwie przebaczenie nas nie dotyczą, na przykład przebaczenie rodzeństwu, jeśli jesteś się Możesz ofiarować pokój tę intencję intencji kogoś z Twojej rodziny lub znajomych, którzy smakają się z danym problemem. Wszystkim osobom, które dołączą do modlitwy, życzę wytrwałości w tej modlitwie i ufności w Waszym a także opieki, Tułaśn Świętego. Akaję. W imię Ojca i Syna, i Tułaśn Świętego. Amen. Panie Jezus, proszę Cię dzisiaj o Twoją opiekę i przewodnictwo w czasie modlitwy. Za każdą pomoc z całego serca bardzo dziękuję. Amen. Panie Jezu Chryste, proszę Cię dzisiaj. Abym przepaczył wszystkim ludziom, jakich spotkałem w moim życiu. Wiem, że uciąż mi siły, aby mógł tego dokonać. I dziękuję Ci, że kochasz mnie bardziej, niż ja sam siebie, i bardziej pragniesz Mego szczęścia, że go ja pragnę. Ojcze, przepaczam ci te wszystkie momenty, kiedy śmierć weszła w moją rodzinę, chwile kryzysu, trudności finansowe, i te wydarzenia, które uznałem za karę zasłaną przez Ciebie, gdy nie mówili witać, Bóg tak chciał, a ja stałem się skoszkniały i obraziłem się na Ciebie. Proszę dzisiaj oczyść moje serce i mój umysł. Pani mój, przebaczam sobie moje grzechy, win i słabości, oraz wszystko to, co swoje słemnie, mnie, lub co ja waszą zasłę. Wyszegam się wszelkich przesądów i wiary w nie, posługiwanie się tablicami do seansów spirytystycznych, uczestnictwa w seansach, czytanie horoskopów, odczytywanie przyszłości, używanie Talismanów i wymawianie sakres na szczęście. Wybieram Ciebie jako mojego jedynego Pana i Sprawiciela na nie swoim Duchem Świętym. Następnie przepaczam sobie branie Twojego imienia daremno, nieoddawanie Ci czci przez zaniechanie do Kościoła, ranienie moich rodziców, upijanie się, cudzołóstwo, homoseksualizm. Ty już mi to przepaczyłeś w sakramencie pokut. Dziś ja przepaczam sobie samemu takż aborcję, kracież, kłamstwa, oszustwa. Z, innych. z całego serca przebaczam mojej matce. Przebaczam te wszystkie momenty, w których mi zraniła, gniewała się na mnie, złościła się i karała mnie, gdy faworyzowała moje rodzeństwo. Przebaczam jej to, że mówiła, iż jestem tępy, brzydki, głupi, najgorszy z jej dzieci i że tuż kosztują naszą rodzinę. Przebaczam jej, jeśli wyjawiła mi, że byłem niechcianym dzieckiem, przypadkiem, błędem, lub nie urodziłem się tym, kim ona chciała. Przepaczam mojemu ojcu. Przepaczam mu te dni lata, które zabrakło mi jego wsparcia, miłość, czułość lub choćby uwagi. Przebaczam mu brak czasu, to, że mi towarzyszył w ważnych momentach mojego życia, jego pijaństwo, kłótnie i walki z mamą lub moje rodzeństwem, jego okrutne kary, opuszczenie nas, odejście z domu, rozwód z moją mamą lub jego straty. przepaczę mu to. Panie, tym przebaczeniem pragnę również okarnąć moich braci i siostry. Przepaczam tym, którzy nie odrzucali, kłamali o mnie, nienawidzili mnie, obraszali się na mnie, walczyli ze mną o miłość naszych rodziców, ranili mnie lub krzywdzili fizycznie. Przepaczam tym, którzy byli dla mnie okrutni, karali mnie, w jakikolwiek inny sposób uprzykrzali mi życie. Panie, Przepaczam mojemu mążowi, żonie, brak miłości, czułości, rozwagi, wsparcia, uwagi, zrozumienia i komunikacji, wszelką winę, wad, słabość i te czyny i słowa, które mnie raniły i niepokoiły. Jest, przepaczam, moim dzieciom, ich brak szacunku do mnie. Nieposłuszeństwo, brak miłości, uwagi, wsparcia, ciepła, zrozumienia. Przepaczam im ich sła nawyki, odejść od Kościoła, wszelkie uczynki, które spłóciły mój niepokój. Mój Boż przepraszam rodzinie, mojego współmałżonka i dzieci, teściowej, teściowi, synowej, sięciowi i pozostałym. Któż przez małżeństwo weszli do mojej rodziny, a któż traktowali ją w sposób osławiony miłości. Przepaczam im słowa, myśli, uczynki i zaniedbania, które zaniły mnie i setały mi pól. Panie, proszę Cię, pomóż mi przepaczyć moim krewnym, babci i dziadkowi, ciotkom, wujkom, kusynom, którzy może inkarowali w sprawy naszej rodziny, zaporczo traktując moich rodziców, spowodowali w niej zamieszanie, nastawili jedno z rodziców przeciwko drugiemu. Jezu, yes, pomóż mi przebaczyć moim współpracownikom, którzy są nieprzyjemni lub utrudniają mi życie, tym, którzy rzucają na mnie swoje satanie, którzy nie chcą współpracować, Usiłuję skarnąć moje stanowisko. Przepaczam im. Sąsiadom, którzy potrzebują mojego przebaczenia ich hałas, śmiecenie, uprzedzenia, obawianie mnie i oczarnianie innych sąsiadów, to wszystko przepaczam im, Panie. Przepaczam wszystkim księżom, pastorom, sakronicom, mojej parafii, organizacjom parafialnym, i grupom molitefnym mojemu tuż pasarzowi, biskupowi, papieżowi, całemu kościołowi. Prak wsparcia, potwierdzanie mojej wartości, sławkasanie, małostkowość, prak zainteresowanie, prak zachęty, której nasza rodzina bardzo potrzebowała. Także wszelkie zranienie, jakie jest zadano mnie lub mojej rodzinie, nawet w tej przyszłości. Przepaczam im dzisiaj. Panie, przepaczam osobom odmiennych przekonań, tym, którzy należą do innych opcji politycznych, którzy atakowali mnie, ośmieszali, dyskryminowali, przez których poniosłem szkodę materialną. Przepaczam przedstawicielom innych wyznań. Któż próbowali mnie nawrócić na siłę, napastowali mnie, atakowali, kłócili się ze mną, narzucali mi swój punkt widzenia. Przepaczam tym, którzy zranili mi etnicznie, dyskryminowali mnie, wyszycali, mówili to wcipy o mojej narodowości lub prasie, wysząc mojej rodzinie krzywdę fizyczną. Emocjonalną lub materialną. Przepaczam im dzisiaj. Panie, przepaczam też wszystkim specjalistom, którzy w jakikolwiek sposób mnie skrzywdzili. Lekarzom, pielęgniarkom, prawnikom, sędziom, politykom i pracownikom administracyjnym. Wypaczam wszystkim pracującym w służbach społecznych, policjantom, straszakom, kierowcom autobusów, sanitariuszom, a szczególnie fachowcom, którzy szantawiali zbyt wiele ze swoją pracą. Jest, przepaczam moją pracodawcę za to, że nie płaci niewystarczająco, nie docenią mojej pracy. Niech wali za osiągnięcie. Panie jest, przepaczam moim nauczycielom i wykładowcom, zarówno dawnym, jak i obecnym, tym, którzy nie karali, upakarzali, opraszali mnie, traktowali niesprawiedliwie, wyśmiewali, nazywali tępym lub kupim. Zmuszali, żebym zostawał po lekcjach w szkole. Przepaczam im, panie, z serca. Jest przepaczam moim przyjaciołom, którzy mnie zawiedli, zerwali ze mną kontakt, nie wspierali mnie i byli nieosiąkalni, gdy ich potrzebowałem. Poszczęli pieniądze i nikt nie oddali. Potkowali o mnie. Panie jest w szczególny sposób modlę się łaską, Przepaczenie tej jednej osobie, która w całym moim życiu stroniła mi najbardziej. Proszę pomóż mi przepaczyć temu, kogo uważam, za swojego największego wroga. Komu najtrudniej jest mi przepaczyć. O kim powiedziałem, że nic. Nie przepaczę. Panie, sam również proszę o przepaczenie tych wszystkich ludzi, ból, jakimś satałem, szczególnie moją matkę i ojca oraz mojego współmałżonka. Przepraszam z całego serca, zwłaszcza za te największe krzywdy, jakie im wysząciłem. Dziękuję Ci Panie Jezu, że jestem teraz uwalniany od słowa, jakim jest brak przebaczenia. Niech Twój Duch Święty napełni mnie światłem i rozjaśni każdy roczny obszar mojego umysłu. Amen. W imię Ojca i Syna i Tła Świętego. Amen. Z całego serca dziękuję Wam za wspólną modlitwę, życzę Wam pięknego, błogosławionego dnia, pełnego wiary, nadziei i miłości, oraz opieki Ducha Świętego, Matki Bożej i wszystkich świętych. Z Panem Bogiem, Akaja.